Pamiętajmy o Scotcie Adamsie, bo jest wiele powodów. Kilka z nich spróbuję przypomnieć. To temat dzisiejszego spotkania na kanale Piotr Gociek zaprasza. Kłaniam się nisko i od razu przypomnę, bo nie wszyscy to odnotowali. 13 stycznia, czyli mniej więcej miesiąc temu, w zależności od tego, kiedy Państwo ten film oglądają, zmarł Scott Adams, twórca znanej na całym świecie serii pasków komiksowych o Dilbercie. I myślę sobie, że powiedziano o tym zdecydowanie za mało, że podobnie jak wcześniej w grudniu 2025 roku tylko pojedyncze głosy żegnały Normana Podhoretza, bardzo ważnego amerykańskiego krytyka literackiego, autora m.in. książki Krwawe Skrzyżowanie. Taki o Scotcie Adamsie powinno być w polskim internecie, w polskiej infosferze powiedziane więcej. Ja pamiętam czasy, kiedy była to naprawdę gwiazda pierwszej wielkości. Chyba ten szczyt popularności w Polsce to jest końcówka lat 90., pierwsze lata 2000. Zmarły w wieku lat 78 Scott Adams, dodajmy, był nie tylko twórcą Dilberta, ale przenikliwym komentatorem współczesności. Łatwo się zresztą o tym przekonamy, kiedy sięgniemy po jego książki, które owszem, na okładkach kusiły postaciami Dilberta, Piesberta, innych postaci z jego rysunkowego uniwersum, ale tak naprawdę były prześmiewczymi komentarzami, bardzo gorzkimi niekiedy, do współczesnego życia, ubranymi w formę poradników. Oczywiście ta pierwsza warstwa, ta antykorporacyjna, była najczęściej podkreślana, najłatwiej dostrzegana, ale powiedzieć, że komiksy Adamsa były antykorporacyjne, to jest tak jak powiedzieć, że na biegunie jest odrobina śniegu. No, każdy, kto miał okazję kiedykolwiek otrzeć się o korporacje, o duże biura, doskonale w żartach amerykańskiego rysownika rozpoznawał ten świat, który go otaczał. Czyli przypomnijmy, mieliśmy tam szefów, których głupota dorównuje tylko ich nadęciu. Mieliśmy tam <laughs> wyjątkowo irytujących kolegów i koleżanki z pracy, z którymi niby się powinno jakoś razem lżej żyć, bo łączy niedola, ale jednak dokładają do tego biurowego piekła jeszcze coś od siebie. Mamy w tych opowieściach nieznośnie nudne konferencje, spotkania, zebrania, szkolenia, narady, specjalistów od marketingu, którzy uważają, że nie mają czego promować, bo produkt jest do niczego. Specjalistów od produktu, którzy uważają, że marketingowcy nie byliby w stanie sprzedać nawet wody na Saharze i tak dalej, i tak dalej. No i kto by się nie zgodził z jednym z moich ulubionych zdań z komiksów o Dilbercie, czyli zewnętrzni konsultanci są wiarygodni, bo nie są na tyle głupi, żeby pracować w twojej firmie. Podkreślamy wężykiem.
I prawda jest taka, że jak się spojrzy szerzej na to biurowe uniwersum Dilberta stworzone przez Scotta Adamsa, no to nawet najbardziej chore pomysły i postacie wydają się być na miejscu, bo tak szalone właśnie jest to miejsce. Czyli wspomnijmy dinozaura imieniem Bob, propagującego wegetarianizm. Tu zresztą dodam, że sam Scott Adams był też wielkim zwolennikiem i propagatorem wegetarianizmu. Nie dziwi nas w tym świecie, w tym uniwersum śmieciarz, filozof, który jest skrojony w takiej najlepszej tradycji hamletowskiego grabarza, który komentuje ze stoickim spokojem to, co się dzieje. Nie dziwi nas fikcyjne wschodnioeuropejskie państwo Elbonia, w którym tępi tubylcy wystrzeliwują na orbitę satelity kosmiczne przy pomocy bardzo dużej procy. Mam natomiast, tak, a to jest taka prywatna moja uwaga, każdy ma swoje własne przecież, kłopoty z demonicznym szefem HR-u, czyli niejakim Cuthbertem. Dlaczego nie śmiałem się tak głośno? Bo trochę zbyt wielu podobnych osobników miałem okazję w życiu poznać, pracując tu i ówdzie. Odrobina historii jeszcze. Przypomnijmy sobie, pierwszy pasek o Dilbercie ukazuje się 16 kwietnia roku 1989. Ten komiks jeszcze wtedy wygląda inaczej. Kreska jest jeszcze dosyć rozchwiana, delikatna i też jeszcze nic nie zapowiada tego, że to będzie taki wielki przebój biurowy i nie tylko. Wyglądały raczej te pierwsze paski jak skrzyżowanie fistaszków Charlesa Schulza i Garfielda Jima Davisa. Może też dodalibyśmy do tego odrobinę z psychodelicznych rysunków o naukowcach Gary'ego Larsona. Relacje zresztą między psem Dogbertem a Dilbertem mocno przypominały te, które łączyły kota Garfielda i jego właściciela. Scott Adams zresztą w ogóle do inspiracji fistaszkami to się sam przyznawał w wywiadach, bo jak go pytano, czy jemu z kolei nie przeszkadzają liczni naśladowcy, to on mówił: nie, nie, oczywiście to jest zupełnie normalne, ja też naśladowałem. I właśnie naśladowałem komiksy Charlesa Schulza, naśladował opowieści o Charlie Brownie, jego filozofującym psie imieniem Snoopy i tak dalej, i tak dalej. Po paru latach te trudne początki przeminęły i Scott wkrótce stał się mega gwiazdą. Zresztą dodajmy, że nie tylko chodziło o to, że paski o Dilbercie trafiły do ponad 70 krajów i były w gazetach w ponad 20 językach drukowane, no ale właśnie też to, że Scott Adams zaczął wydawać rozmaite poradniki biznesowe, później się jeszcze oczywiście pojawiły parę wersji serialu animowanego i wydaje mi się, to jest coś, co nam trochę umyka, że chyba w pewnej chwili pisanie książek stało się źródłem nawet większej frajdy dla Scotta Adamsa niż samo rysowanie. Jednocześnie stał się też <laughs> niespodziewanie sam dla siebie wielką gwiazdą, jeśli chodzi o przemysł wystąpień publicznych, motywacyjnych.
Najwyższe honorarium, do którego sam się przyznaje, jakie mu zaoferowano, to za godzinne wystąpienie 100 tysięcy dolarów. Miał też, szybko się okazało, Scott Adams wielki wpływ na współczesną angielszczyznę, bo językoznawcy na przykład odnotowali, że dzięki slangowi z Dilberta zmienia się także język współczesnych Amerykanów. Pojawiały się u niego zwroty, które później właśnie były szeroko powtarzane, na przykład sformułowanie to jest na mojej liście. Tak? Weszło do użytku bardzo, bardzo powszechnego. Też <laughs> na inne sposoby próbował zmieniać świat Scott Adams. Niekiedy było to zabawne. Tu wracamy do jego miłości do wegetarianizmu. Założył firmę Scott Adams Foods Incorporation, która produkowała Dilberito, czyli wegetariańskie burrito zawierające witaminy i składniki mineralne. No i później w wywiadzie dla New Yorkera Scott Adams mówił, że no, ludzie najwyraźniej nie są zainteresowani byciem zdrowymi, w związku z tym wyleciałem z interesu. No ale może po prostu, jak wiele innych pomysłów Scotta Adamsa, to był bardzo dobry pomysł, ale jeszcze nie trafił w swój czas. Oczywiście bardzo ciekawe było też to, że Scott Adams oprócz tego, że był wielką gwiazdą poradników i rysunków, stał się nie tylko takim humorystycznym celebrytą, ale też człowiekiem instytucją w Stanach. Tysiące listów, tysiące e-maili do niego docierały. Był zresztą też trendsetterem, który od samego początku domagał się od gazet drukujących jego paski, żeby nie pomijały jego adresu mailowego. I dzięki temu był cały czas w kontakcie z odbiorcami swoich prac, mógł pracować nad nimi, mógł je poprawiać, mógł bardziej je dostosowywać do gustu publiczności. I właśnie to, że w pewnym momencie Dilbert i te opowieści skoncentrowały się na życiu biurowym, to były sugestie od czytelników, którzy mówili, że te historie są najlepsze, najbardziej oryginalne, najśmieszniejsze, czasem najbardziej przerażające. Też jako urodzony żartowniś nie stronił od bardzo ryzykownych, zaskakujących, kontrowersyjnych akcji promocyjnych. Pewnego razu z przyklejonymi wąsami w peruce udawał menedżera w amerykańskiej centrali Logitechu. Natomiast prawda jest też taka, że niekiedy za miłość do Scotta Adamsa się płaciło słono. To jest autentyczna historia niejakiego pana Davida Stewarda, który pracując w kasynie w Iowa powiesił pewnego razu na tablicy biurowej ogłoszeń pasek z Dilbertem, w którym menedżerowie byli porównani do pijanych lemurów i został za to zwolniony z pracy. Żeby było ciekawiej, tutaj pomógł zemścić się Scott Adams temu nieszczęśnikowi zwolnionemu z pracy. Ta historia też później trafiła do komiksów, do pasków o Dilbercie. I myślę sobie tak, że patrząc na Liczbę naśladownictw, które się później pojawiły po wielkim sukcesie Scotta Adamsa, no to temat był oczywisty i leżał na ulicy, ktoś musiał się po niego schylić, ale pierwszy zrobił to właśnie Scott Adams i gdyby nie on, to pewnie nie byłoby ani sukcesu serialu The Office, ani nie byłoby sukcesu sitcomu brytyjskiego IT Crowd, który przecież w podziemiach korporacji się rozgrywa i pracownicy wykazują spore podobieństwo do tych nieszczęsnych idiotów z opowieści o Dilbercie, jego przełożonych. Warto podkreślić jeszcze jedną bardzo istotną rzecz i do tego od samego początku zmierzałem, że opowieści Scotta Adamsa są, jako że są opowieściami o korporacjach, to jednocześnie są opowieściami o naturze władzy, a z nią jest tak, że ktokolwiek ją posiędzie, czy to jest państwowy urzędnik, menedżer, czy partyjny kacyk, sprawia, że pochwała głupoty i rozkwit pogardy dla tych, którzy są poniżej, stają się nagle stanem usankcjonowanym, stają się nieodzownym elementem tego świata. Przypomnę jedną z zasad Dilberta, która głosiła: nigdy nie odpowiadaj na pytanie, dopóki nie dowiesz się, dlaczego pyta, kto pyta i co zamierza zrobić z odpowiedzią, prawda? Więc tu dochodzimy do takich dobrych zasad bezpieczeństwa, które nie tylko w korporacji, w pasku Dilbert, ale też i w niejednym państwie tłumiącym na różne sposoby wolności bardzo się przydaje. Więc powiem tak, Dilbert chyba dlatego też odniósł taki wielki sukces, że doskonale oddawał ducha czasów, w którym przeciętny człowiek miał wrażenie, że już nic od niego nie zależy. Miejsca, w których zapadają ważne dla naszego życia decyzje, są niedostępne dla zwykłego śmiertelnika, często niejawne, ponoć dla naszego dobra i bezpieczeństwa. Nie wiemy, co dzieje się na szczytach szklanych elit, tych technologicznych, technokratycznych, biznesowych, politycznych. Nie wiemy, co dzieje się w pokojach tych prezesów i nadprezesów, którzy decydują o losach świata. Przeciętny zjadacz chleba niewiele wie, niewiele pamięta z tego, kto jak wywołał który kryzys, zwłaszcza ten ostatni wielki finansowy. No, ale to jest też świat, w którym przecież nie jeden pracownik biura nie ma zielonego pojęcia, jak funkcjonuje trochę bardziej skomplikowany automat z kawą. W dodatku w tej nowej współczesności, w tym nowym wspaniałym świecie wszyscy się posługują jakimś dziwacznym żargonem, począwszy od zaprzyjaźnionego speca od komputerów, przez nasze dziecko, które surfuje po internecie i ma własny slang, ekspertów telewizji, fryzjerzy zamienili się nagle w menedżerów farm piękności. No, jakieś kolejne stopnie absurdu tutaj pokonujemy i w tym wszystkim jesteśmy zagubieni, nie jesteśmy w stanie odkryć, czy właściwie mamy takie wrażenie, że nie jesteśmy w stanie odkryć, kto i w jaki sposób naprawdę kieruje naszym życiem. I wydaje się w pewnym momencie, że jesteśmy ofiarami systemu, który działa sam dla siebie. I to jest taki kafkowski wymiar tych opowieści pasków Scotta Adamsa, który był wielokrotnie podkreślany przez krytyków. Przypomnę teraz jedną z moich ulubionych zasad Dilberta, która brzmiała tak. Twój mózg przypomina żołądek. Kiedy jest pusty, Wrzucisz do niego cokolwiek, byle się tylko zapełnił. No i mam takie wrażenie, że to jest reguła, wedle której współczesny świat działa zbyt często. Scott Adams, którego pożegnaliśmy, jak mówię, miesiąc temu, mówił i pisał to, co myślał. Zarabiał za to miliony dolarów. Była to postać popularna, wpływowa. Była to też postać bardzo zdroworozsądkowa, zatem prawoskrętna i prokapitalistyczna, tak możemy powiedzieć, choć akurat z tymi wyborami politycznymi było u niego bardzo, bardzo różnie. Co nie zmienia faktu, że wpakował się w pewnym momencie w kłopoty. Kilka lat przed śmiercią na mocy cancel culture miał kłopoty z drukowaniem w gazetach. Miała to być kara za rzekomy rasizm. Jak ten rasizm się miał przejawiać u Scotta Adamsa? Ano na tym, że publicznie skomentował wyniki jednego z sondaży, w którym 26% Amerykanów stwierdziło, że bycie białym nie jest okej. No i Scott Adams publicznie stwierdził, że takie sformułowanie może paść tylko z ust ludzi, którzy są hejterami, i to wpakowało go w kłopoty. Ale, co ciekawe, to nie były pierwsze kłopoty Scotta Adamsa z tym nowym, wspaniałym światem, bo w autobiografii zatytułowanej Jak przegrać prawie wszystko i wyjść z tego zwycięsko, to jest ta książka, która stoi przede mną, ukazała się w Polsce 9 lat temu, opisuje, jak dwukrotnie jego karierę przerwały właśnie te tak zwane postępy postępu. Z posady menadżera w Crocker National Bank odszedł, bo usłyszał, że wedle nowej polityki firmy dalsze awanse dla białych mężczyzn nie są możliwe. W związku z tym, wiedząc, że dalej nie będzie się rozwijał, zmienił pracę, zatrudnił się w Telkomie Pacific Bell, gdzie też piął się w górę, dopóki pewnego dnia nie usłyszał, że, uwaga, dalsze awanse dla białych mężczyzn nie są przewidywane i nie są możliwe w tej firmie. No i dzięki temu, tak naprawdę dzięki tym decyzjom świat stracił sprawnego menedżera, ale zyskał kogoś wyjątkowego, kogoś jedynego w swoim rodzaju, to znaczy właśnie twórcę Dilberta. Scott Adams już nigdy do żadnego korpo nie powrócił, <laughs> chyba że jako wysoko opłacany mówca motywacyjny, tak za grube pieniądze mógł trochę powyśmiewać tych, którzy pojawili się na sali. Pamiętam też, szanowni państwo, czasy, kiedy książek Scotta Adamsa w Polsce było bardzo dużo i wydawnictwo Amber je wydawało i później parę jeszcze innych. Dziś w antykwariatach można te publikacje znaleźć. Natomiast nie mam zielonego pojęcia, dlaczego od 2 dekad te książki nie są wznawiane, nie są ponownie wydawane. Być może właśnie, bo decyzje polityczne, być może to, że są to rzeczy zbyt drogie, bo nie jest tanio kupić prawa do naprawdę bestsellerowej książki. Może po prostu polski rynek nie jest w stanie unieść odpowiednią liczbą sprzedanych egzemplarzy pieniędzy, które trzeba zapłacić za prawa do książek Scotta Adamsa. Natomiast właśnie gdy zacząłem sprawdzać, co się wokół Adamsa działo na polskim rynku już po jego odejściu, odkryłem, że 9 lat temu ukazała się ta książka, o której przed chwilą wspomniałem. Ona stoi przede mną. To jest autobiografia Scotta Adamsa skrzyżowana z poradnikiem, jak przegrać prawie wszystko i wyjść z tego zwycięsko. Firma Graphworks. Nie mam <laughs> żadnych profitów z tego, że tę książkę polecam. Mówię o niej po prostu, bo bardzo mi się spodobała. Mnóstwo ciekawych szczegółów na temat życia osobistego Scotta Adamsa, na temat jego metod radzenia sobie z przeciwnościami losu. To jest, myślę, niesłychanie ciekawe. Jest niegłupia, jest zabawna, jest hymnem ku czci wolnej konkurencji, ku czci pracy nad sobą i takiego dobrze rozumianego egoizmu, takiego klasycznego kapitalizmu, który mówi o tym, staraj się, pomnażaj to, co masz, przede wszystkim swoje talenty, bo każda nowa umiejętność, którą zdobędziesz, zwiększa twoje szanse. Pracuj, czytaj, opanowuj swoje popędy, staraj się być po prostu lepszym, a wtedy prędzej czy później osiągniesz sukces. Zatem podpowiadam, by tę książkę przeczytać, ale przede wszystkim wzywam do tego, żeby też sięgać do tych starych publikacji Scotta Adamsa i wzywam do tego, żeby Scotta Adamsa pamiętać, bo to po prostu był geniusz, który doskonale potrafił uchwycić ducha naszych czasów, ducha ostatnich 20-30 lat. Niestety ta coraz bardziej otaczająca nas współczesność nigdzie się nie wybiera, więc tym bardziej powinniśmy sięgać po szczepionki w postaci tych opowieści, które zostawił po sobie Scott Adams. Szanowni Państwo, to była pogadanka na kanale Piotr Gociek zaprasza. Ja się nazywam Piotr Gociek. Nowe filmy na kanale Piotr Gociek zaprasza pojawiają się 2 razy w tygodniu. Najgoręcej polecam to, co dzieje się w niedzielę, kiedy zawsze obszerne rozmowy z gośćmi. Ale zaglądajcie też na ten kanał w poszukiwaniu i krótszych filmików. Subskrybujcie ten kanał, opowiedzcie o nim innym, zostawiajcie lajki przy filmach, opowiadajcie innym, że warto tutaj zaglądać, bo mam nadzieję, że warto. Bardzo dużo innych materiałów do obejrzenia, do skomentowania i mam nadzieję w związku z tym, że zobaczymy się niedługo ponownie.